Siema elo, siema elo, Radio Anarchia, przebijałem się przez ten prowadzki bełkot w sieci. Ostatnio kontrowersję wzbudziła za mną na plecach tutaj flaga Ukrainy. Słusznie, że je wzbudziła, ponieważ wiadomo, że jako anarchistyczne osoby jesteśmy antypaństwowcami, sprzeciwiamy się państwu jako wrogowi, naszym wrogiem państwo, które jak wiadomo jest opresyjne w stosunku do jednostki i nie daje tej wolności jednostce i zniewala ją. Natomiast no, ta flaga mieści się z pewnego powodu, ponieważ na początku wojny, jak wiadomo, wszystkie osoby aktywistyczne przystąpiły do czynnej pomocy osobom z Ukrainy, które dostały się do Polski, które nie chciały walczyć w wojnie, nie miały takiej możliwości. Natomiast no, ja wtedy musiałem pracować i tutaj właśnie był taki gest, kiedy na jakiejś tam kolejnej demonstracji antywojennej po prostu kupiłem tą flagę, wiedząc, że pieniądze z tej flagi trafią do uchodźców, którzy potrzebowali wtedy no, pieniędzy, żywności, lekarstw, wody oraz miejsc zamieszkania. Także to była taka moja mała cegiełka do pomocy ludziom, którzy tej pomocy wtedy potrzebowali. <clears throat> Natomiast no, jakie jest stanowisko osób anarchistycznych, ruchu anarchistycznego wobec wojny w Ukrainie? No to jest takie, no, że ona powinna się jak najszybciej skończyć, ponieważ no, tutaj jasno można stwierdzić, że bogaci walczą z biednymi rękami biednych o swoje o jakieś interesy, o interesy, o strefy wpływów. Na początku wojny, kiedy <clears throat> rzeczywiście lud, kiedy armia rosyjska, przepraszam, podeszła pod Kijów i lud jakimiś swoimi sposobami tą armię powstrzymał, no Ameryka zwietrzyła interes, zwietrzyła to, że da radę tą Ukrainę uratować w cudzysłowie, ale też uratować w sposób, jaki oni tylko mogą, tak? Czyli po prostu tam będą kolejne rynki zbytu, tam będą również rakiety, które będą wymierzone w Rosję i Ameryka, która każdy potencjalny zagrożenie widzi dla siebie po prostu w kraju, który się w jakiś sposób rozwija, będzie mogła to zagrożenie w jakiś sposób <clears throat> wyplemić. Także w ten sposób oni rozumują. My rozumujemy to w ten sposób, że jako osoby anarchistyczne, że każda wojna jest bez sensu i ta wywoływana przez NATO i wywołana przez Putina, przez Rosję, giną na niej niewinni ludzie, giną na niej ludzie, którzy nie chcą walczyć, giną na niej ludzie, którzy zostali przez propagandę i rosyjską, i natowską omamieni i tam zabijają się. Zresztą to cały ten syf związany z patriotyzmem, jak teraz widzieliście, na przykład widziałyście na marszach Niepodległości, tak, ludzie jak coś omamieni jakąś papką, którą w szkole nam serwują, jakieś Sienkiewicze, jakieś tam, że Polska matką boską narodu i potem chodzą, nie? Wszystko im się należy, O wszystkim chcą decydować za inne kraje, inne kraje są gorsze niż oni i tak powstają te wszystkie nacjonalizmy, które doprowadzają w pewnym momencie do wojny. Gdyby po prostu ludzie byli bardziej uświadomieni, jednostki były bardziej uświadomione, bardziej dbające o swoją wolność, <clears throat> pomyślałyby i powiedziałyby po prostu tak, że my tą broń składamy, my nie będziemy walczyć między sobą, tam Putin, Zełenski, Kaczyński czy Biden, walczcie po prostu sobie na ringu gdzieś tam jako wrestlerzy i będzie wszystko w porządku. Także no tutaj niestety lud został omamiony i lud ginie po prostu za interesy NATO, za interesy Putina i my się temu sprzeciwiamy. Natomiast dziwne jest to dla mnie, że nie sprzeciwia się temu lewica, tak zwana lewica socjaldemokratyczna, która od samego początku jest za, popiera NATO, popiera zbrojne wystąpienia tego zdradzieckiego terroru, popiera po prostu zabijanie niewinnych ludzi w imię swoich interesów. No i jest to dość, dość proste, dlaczego to popiera, ponieważ te wszystkie socjaldemokracje, te wszystkie kawiorowe lewice, one zostały po prostu stworzone przez kapitalizm. Jako że my tutaj mamy też lewicę w naszym ustroju kapitalistycznym. Ta lewica nie wiem z jakiego powodu popiera kapitalizm. Kapitalizm z ludzką twarzą, że niby szwedzki, no w Szwecji no co, że z ludzką twarzą jest, no że no to jest cały czas kapitalizm, tak? My się temu sprzeciwiamy, po prostu kapitalizm powinien upaść. Natomiast no, takie sztuczne twory jak ta lewica, jak związki zawodowe, no to są po prostu makiety kapitalizmu, no tyle można powiedzieć na ten temat i z prawdziwą lewicą one nie mają nic wspólnego. Natomiast ta prawdziwa lewica, w cudzysłowie podziemna, ona popiera Putina, który jest takim samym zbrodniarzem jak NATO, także też nie możemy się z nimi tutaj w tym temacie zgodzić. Także no, dla mnie, dla osób anarchistycznych jedyne co można zrobić to, żeby uniknąć tej wojny, złożyć broń. Koniec. Następna sprawa, czy ja jestem kibicem Arki Gdynia, czy kogokolwiek. Oczywiście lubię kibicować, lubię oglądać mecze, piłkę nożną, jeżeli mam na to czas i ochotę i możliwości. Oglądam Arkę Gdynia, Pogoń, Odrę Opole, Leeds United. Te miejscówki, w których mieszkałem, zawsze jakoś tam sympatyzuję z klubami, natomiast no, trzeba też jasno podkreślić, że nawet jak tam żeśmy tutaj wystawali w Piekiełku czy gdzieś, nigdy, nigdy nie podniosłem ręki na chłopaków z innych klubów. Dla mnie to są tacy sami ludzie jak ja i te jakieś walki plemienne to jest po prostu chuja warte wszystko. Jedyne co fajnie, to że walczą czasami z policją. Policja jako zbrojne ramię systemu powinna być po prostu eliminowana. No, jeżeli idziesz do policji, to jakim ty jesteś człowiekiem tak naprawdę. Także w ten sposób to można skomentować te wasze dywagacje na temat mojego kibicostwa. No dobra, na ten temat tyle. Papa, pokój, niech będzie w końcu.